Jesteśmy na wystawie pająków, która jest zlokalizowana w Galerii Bonarka. Jest to wystawa, która powstała właśnie w celach edukacyjnych, tak żeby oswoić właśnie ludzi z pająkami. W naszej strefie klimatycznej nie znajdziemy zbyt wielkich pająków, nie jesteśmy przyzwyczajeni z widokiem takich wielkich pająków jak ptaszniki, które tutaj znajdziemy. I ludzie często są do nich uprzedzeni, dlatego że w większości boimy się rzeczy, których raczej nie znamy i właśnie to powstało w celu oswojenia takich ludzi z pająkami. Jest nawet możliwość wzięcia łagodnego ptasznika na rękę. Wystawa jest skierowana do wszystkich, jakby wiadomo, uczymy się całe życie, zarówno do rodzin, jak i osób zwiedzających, osób zainteresowanych pająków, pająkami, osób także, które chciałyby poszerzyć jakby swój zakres wiedzy na temat tych zwierząt. Mamy tutaj ponad sześćdziesiąt terrariów, ponad siedemdziesiąt żywych stworzeń. Znajdziemy tutaj pająki, takie jak ptaszniki, czy nawet czarne wdowy. Znajdziemy tu także skorpiony i mamy dwóch przedstawicieli gromady wijów. Mamy tutaj skolopendrę i wija olbrzymiego. Nie ma się tutaj niczego obawiać, pająki są schowane w szczelnych terrariach, nie musimy się bać żadnych ucieczek. Dodatkowo na świecie mamy czterdzieści osiem tysięcy gatunków pająków opisanych na ten moment. Tylko trzy procent posiadają jad na tyle silny, żeby zrobić jakąkolwiek krzywdę człowiekowi, bądź przebić się przez ludzką skórę, dlatego że one mają czasem zbyt słabe zęby jadowe. I prawie żaden pająk nie jest w stanie zabić zdrowego dorosłego człowieka. Tak jak tutaj mamy właśnie ptaszniki, ptaszniki kąsają w ostateczności. Ich pierwszą linią obrony jest raczej ucieczka, druga linia obrony to właśnie wyczesywanie włosków parzących, które znajdują się na odwłoku takiego pająka. No i w ostateczności ukąszenie, ale tylko w takich, że tak powiem, drastycznych przypadkach, jak na przykład byśmy nadepnęli na pająka, ścisnęli go bądź wyrwali mu odnóża, czyli no raczej nieprzyjemne rzeczy, przy których każdy by się bronił. Jeżeli chodzi o tą wdowę, to jest bardziej legenda, jeżeli chodzi o tą śmiertelność. Ostatni śmiertelny przypadek miał miejsce czterdzieści lat temu. Często ukąszenia wdów kończyły się bezobjawowo albo bez hospitalizacji, także nie ma się raczej czego obawiać. Przypadki śmiertelne raczej tyczą się osób, które miały jakieś inne choroby, które wpłynęły właśnie na to ryzyko tej śmiertelności. Znajdziemy nas tutaj w Galerii Bonarka. Można z nami kontaktować się przez Facebooka, mamy też nasz profil na Instagramie czy przez stronę galerii. Otwarci jesteśmy codziennie od dziesiątej do dwudziestej, także w niedzielę niehandlowe. Przyjść może każdy, nie trzeba się zapisywać, no chyba że grupy szkolne. Wtedy właśnie wolimy wiedzieć wcześniej, jeżeli będziemy mieć większą liczbę zwiedzających i jak dostosować właśnie zwiedzanie do nich.